Walę, ale, ale dwa. Nic się nie zmieniło, duży wytrych mam. Walić pod kołdrą, taki jest plan. Teraz moją pałę cała Polska zna. Walę, walę, taki jest plan. Walę, później rucham. Walę, walę konia tej. Walę, walę, każdą moją morgę zamieniłem w sukces. Tylko oczy A nie ruchałem sztukę. Chciałem znać pałę, głowie dałem i pięćdziesiąt tysięcy. Wstaję, power. Stałem z krajowej po rolach.
Made by Bang.
Pospełniałem te sny, wylewając kam. Stoi pała, śpiewaj ze mną, ale, ale dwa. Też stałem dobrze, to nie fakt. Ale
Kapital Habibi, easy na bicie ziomal, ej.
Ej, chodź, chodź tam, ej, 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 ej! Ej, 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 ho, ej! Chodź do góry, do tych pidików, tam jest jakieś zebranie, chodź tam. I tam-
Ale to kurwa jakiś pidi... A tu od czego nas nie zakuwają? Co jest kurwa?
No bo on nie jest na służbie chyba. Dobra, dawaj tam do góry, do nich puszczamy bindy. Wywalone.
Dobra. To czekaj, czekaj, stój, stój.
Czekaj.
La Capital Habibi, easy na bicie ziomal, ej.
Niecierpliwi bije, nie rozmawia.
Weź śrubokręt, śrubokręt, śrubokręt. Weź śrubokręt, śrubokręt.
Ty szmato, zabij się.
Kurwa.
<laughs>
Byś kurwa dziwko zdichło.
Żebyś zdechł na raka. Otwórz mi to, wychodzę.
Ja, ja kurwa, ja kurwa Ukraińcem jestem, a mnie kurwa tak szanują. Weźcie, otwórzcie i tyle kurwa wbijamy.
I'm from England, bro.
Ale, ale kurwa człowieku, dobra, weź nie znacie na żarcie.
I don't speak Polish.
Ej. I co teraz?
Chodź, chowamy się. W biurze, w biurze. Czekaj, chodź. Albo tu, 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 tu.
Dawaj na to spierdolimy.
Dobra, dobra, dobra.
To chodź tu, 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 tu.
Czekaj, bo ja wolno chodzę.
Kurwa, chościka. Chodź, chodź, szybko, szybko. No poszedł po tych zjebów.
Kuźwa. Czekaj, szybko sobie ustawię, żebym szybciej chodził.
Dawaj, dawaj. Nie wiem, czy ci to zadziała.
Mam, mam, mam. Nie, nie mogę, o nie, to nie zadziała. Musi się jakoś zaktualizować. Dobra, chodź na dół.
Będę cię pchać.
<laughs> Ja to klipuję, ja to sobie na YouTube wrzucę czy coś.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj. To powiedz to ten. To zobaczymy. Potem zobaczę.
Dobra.
Będziemy nagrywać na YouTube.